Isfahan słynie z pięknych mostów. Najstarszy z nich to Shahrestan. Powstał w XI wieku. Pozostałe są młodsze, ale także mają już kilkaset lat. Khaju zbudowany został w połowie XVII wieku. Pełni funkcję nie tylko mostu, ale także jazu. Służy jako miejsce publicznych spotkań. Irańczycy zbierają się pod nim, aby śpiewać czy recytować poezję, jak pan, którego właśnie widzimy.
الف میگم، الف میگم ابرو کمونه، ای کمون ابروی من، میگم بالا
Uznawany jest za najpiękniejszy most w mieście. Na środku znajduje się pawilon, wewnątrz którego lubił spędzać czas król Abbas II, podziwiając widok z mostu oraz podglądając Irańczyków. Z tronu króla pozostały tylko resztki kamiennego siedzenia. Most ma 133 metry długości i 12 metrów szerokości. Składa się z 23 łuków. Pod łukami znajduje się kilka śluz, z pomocą których regulowany jest przepływ wody w Zayanderud, rzece przepływającej przez Isfahan, a zarazem najdłuższej rzece Wyżyny Irańskiej. Woda z rzeki wykorzystywana jest do nawadniania ogrodów znajdujących się wzdłuż rzeki. W następstwie tych działań poziom wody znacząco obniża się do tego stopnia, że można przejść po wyschniętym, pustym korycie. Kolejny most to Choobi, zwany także Choobi. Zbudowany również w XVII wieku, 15 lat później niż Khaju. Ma 147 metrów długości i 4 metry szerokości. Posiada 21 łuków. Kiedyś łączył ogrody królewskie po obu stronach rzeki. Salony, znajdujące się na środku mostu, kiedyś przeznaczone dla szacha i jego dworzan, obecnie zajęte są przez herbaciarnię. Ostatni zabytkowy most podczas naszej wędrówki to Si-o-se-pol, zwany też mostem Allahverdiego Khana. Jego nazwa oznacza dosłownie most 33, a związana jest z długością mostu wynoszącą właśnie 33 przęsła, co przekłada się na 297 metrów. Jego szerokość to niecałe 15 metrów. Powstał na początku XVII wieku i poza mostem pełnił też funkcję zapory. Obecnie łączy centrum miasta z dzielnicą ormiańską Nowa Julfa.
Dobra, oni są. Jezus.